Wyznając naszą wiarę, modląc się, słyszymy, że Pan Bóg jest wszechmogący, sprawiedliwy i miłosierny. I chciałbym się podzielić taką myślą, którą usłyszałem teraz, będąc na rekolekcjach kapłańskich w minionym tygodniu, kiedy rekolekcjonista powiedział, że jest bardzo duża różnica między kimś, kto jest radykalny, a kimś, kto jest fanatykiem. W kontekście Bożego Miłosierdzia możemy powiedzieć, ktoś, kto jest radykalny, będzie po prostu cierpliwie uczył się życia na podstawie Ewangelii, na podstawie słowa, które Pan Jezus nam zostawił w Kościele. Będzie wierzył, że Pan Bóg może wszystko, że jest wszechobecny, że przenika wszystko, że kocha, ale że jest sprawiedliwy, tak jak każdy miłosierny, dobry ojciec. Za dobro wynagradza, za zło karze. I człowiek radykalny rzeczywiście będzie tym żył. Będzie się starał to wprowadzać w życie. Będzie też roztropny, czyli taki, który wie, że jest słaby i nie będzie od razu, mówiąc bardzo przesadnie oczywiście, chodził na linię nad kraterem wulkanu albo stąpał po kruchym lodzie, bo on wszystko wie i on jest najważniejszy i najlepszy. Tylko będzie bardzo ostrożnie podchodził do wielu rzeczy, przede wszystkim też i do tego, co ma w swoim sercu i w swoim umyśle. Będzie umiał rozeznawać, dokąd pójść, a, a gdzie nie iść. Zresztą Duch Święty będzie mu to podpowiadał. I człowiek radykalny da sobie czas na rozważenie pewnych spraw. Zobaczmy, jaka była Maryja. Ona, tak jak mówi w kilku miejscach Ewangelia, nie do końca rozumiała, ale rozważała te sprawy w swoim sercu. Żeby rozważyć, potrzeba czasu, refleksji. Natomiast człowiek fanatyczny będzie chciał wszystko nagle, będzie chciał wszystko wprowadzić w czyn i jeszcze, mając taką osobowość do przodu, taką zgarniającą wielu ludzi, można powiedzieć bardzo dobrą cechę. Będzie radykalnie, już w tym takim złym znaczeniu, Akcentował jeden z obszarów. Na przykład weźmy takiego Marcina Lutra, twórcę protestantyzmu i ogromnego zamętu w Kościele w szesnastym wieku, który trwa do dziś, który wyakcentował tylko miłosierdzie. Nie mógł sobie wyobrazić tego, że Pan Bóg jest jednocześnie królem i jednocześnie nie, nieskończenie przebaczający. Dlaczego? Bo sam miał ojca tyrana, który wymagał od niego dużo, dużo więcej niż był w stanie zrobić. I wymyślił, że Pan Jezus sprzeciwił się Ojcu, który został posłany po to, żeby nas osłonić przed karzącą ręką sprawiedliwości Ojca i dzięki Panu Jezusowi już nie poczytuje nam grzechu. I powie takie słowa na podstawie świętego Pawła, że im więcej grzeszymy, tym lepiej, bo tym bardziej się rozlewa łaska Boża. Wiemy, że nie, że to nie jest absolutnie dobra droga. Grzeszymy, jeżeli jesteśmy uczciwi wobec Pana Boga, siebie i drugiego człowieka, to pójdziemy i poprosimy o przebaczenie i będziemy pracować nad sobą dzięki łasce Bożej, którą nam Pan Bóg daje w sakramentach. Więc Pan Bóg nie jest tylko miłosierny. Jest wszechmogący, sprawiedliwy, wszechobecny i miłosierny, nieskończenie. Więc staramy się być ludźmi radykalnymi, czyli takimi, którzy żyją Ewangelią. Możemy powiedzieć, no przecież nie kradnę, nie zabijam, płacę podatki, jestem w porządku. Jeżeli będziemy tylko określać siebie przez negację, że czegoś nie robimy, to gdzie jest miejsce na miłosierdzie? Na miłosierdzie? Bo jeżeli mamy naśladować Chrystusa, to sami musimy być miłosierni. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierni, miłosierny, powie Jezus. Czyli do tego wymagam, wymaga się czynu. Święty Jakub Apostoł w swoim liście, który warto przeczytać, mówi: wiara bez uczynków jest martwa. Pokaż mi wiarę bez uczynków, a ja ci pokażę moją wiarę na podstawie moich własnych uczynków. Czyli trzeba wstać i pójść. Trzeba coś zrobić.
Jeżeli będziemy się zachowywać tylko w sferze swoich deklaracji, to nic z tego nie wyjdzie. Wstań i pójdź do konfesjonału i tam uzyskasz Boże miłosierdzie. Wstań i pójdź na adorację Najświętszego Sakramentu. Tam zobaczysz zdrój miłosierdzia. Tam jest w monstrancji hostia konsekrowana, czyli sam Pan Jezus obecny w Najświętszym Sakramencie. I tam jest Jego serce, w tabernakulum. Niektórzy powiedzą, ja chodzę do lasu i tam się modlę. Mimo tego, że las ma sto kilometrów od domu i bywa w nim na grzybach na jesieni, to dalej się nie modli, tylko szuka grzybów albo jagód. Wstań i pójdź i powiedz swojemu dziecku czy wnukowi z miłosierdzia, nie żyjesz tak, jak ja cię wychowywałem. Nie żyjesz tak, żeby twoje życie było budowane na Bogu, na miłości. To jest miłosierdzie. Jeżeli skupimy się na sobie i powiemy, Pan Bóg mi wszystko wybaczy. No dobrze, ale to jest tylko taka, takie pobożne życzenie. Natomiast to nie jest tak. Pan Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy spragnieni jesteście, a ja was pokrzepię. Czyli trzeba przyjść. Pan Bóg oczywiście wychodzi do nas z inicjatywą, bo to On pierwszy wyszedł do nas, żeby nas zbawić. Lekarza potrzebują chorzy, a nie zdrowi. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Wiedząc o tym, że jesteśmy bardzo słabi i grzeszni, Pan Bóg i tak wychodzi do nas. Z czym? Ze swoim słowem, z sakramentami, z nauczeniem nas modlitwy. Czyli miłosierdzie domaga się po pierwsze zrozumienia, a po drugie jakiegoś naszego, jakiejś naszej aktywności. Przede wszystkim tej, która dotyczy drugiego człowieka. Tak samo dzisiaj. Czy postawa Tomasza była taka zła? Ona była bardzo ludzka, bo powiedział, że jak nie zobaczę Pana Jezusa, to nie uwierzę. I Pan Jezus specjalnie dla niego przyszedł i pokazał mu ręce i bok. I, żeby, i powiedział, żeby go dotknął, zobaczył. Czyli zachęcił go do tego, żeby wyszedł z inicjatywą.
Pamiętajmy, że miłosierdzie Boże właśnie wlane w nas przez łaskę domaga się tego, żeby wstać i pójść z tym miłosierdziem dalej. Słyszymy na końcu każdej mszy świętej: idźcie w pokoju Chrystusa, i odpowiadamy Bogu: niech będą dzięki. W starszej formie mszy świętej idźcie jest misja do spełnienia. Ite missa est. Czyli nie zostajemy z tym sami, to co dostaliśmy na mszy świętej, tylko mamy to nieść dalej, jako światło zmartwychwstania, jako światło Słowa Bożego, światło wszechmocy, sprawiedliwości, miłosierdzia Pana Boga. Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. My mamy wiarę jeszcze trudniejszą niż apostołowie. Więc jeżeli chcemy wierzyć w te wszystkie przymioty Pana Boga, o których nam mówi Kościół, to też musimy, jak Maryja, rozważać w swoim sercu, być cierpliwymi, też pracować nad sobą po to, żeby to miłosierdzie rzeczywiście mogło się w pełni objawić.